Sowa mądra głowo, niedługo wszystkie zwierzęta z naszej wioski umrą z głodu.
Jesteś naszym przywódcą, powiedz, co mamy robić?
Co mamy robić? Co mamy robić? W tym roku wyrosły tylko poziomki i to ogromne stare drzewo. Innych owoców nie mamy.
Poziomki już się skończyły, to nas wszyscy umrzemy z głodu. Co tu robić? Chyba zaczniemy zjadać się nawzajem.
Świetnie! Ja zjem ciebie! Będzie to pierwszy przypadek, gdy zebra zjadła krokodyla!
A nie moglibyśmy zjeść owoców z tego drzewa? Są takie pyszne i aromatyczne.
O nie, zabraniam! Przecież nie wolno jeść owoców z drzewa, którego nie znamy. Prawda?
O nie, szkoda! Te owoce tak pięknie pachną.
Trzeba kogoś zapytać, jak to drzewo się nazywa.
Jak się nazywa? Jak się nazywa? Ale kogo?
Tylko lew złotogrzywy, który mieszka daleko, wie, jak nazywa się ten owoc, ale podróż do niego jest bardzo niebezpieczna.
Co tu robić? Co tu robić?
Już wiem, możemy popłynąć do króla.
Popłynąć? A dlaczego nie pójść?
Bo ta rzeka prowadzi prosto do królewskiego ogrodu. To najkrótsza droga. Mamusia mi mówiła, mogę popłynąć, choćby zaraz.
Ty, żółwiku, jesteś tylko małym żółwikiem. To zadanie dla większych zwierząt. Już wiem. Zrobimy wybory. Proszę, przygotujcie się do wyborów, a ja każę zbudować tratwę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, Wyginam śmiało ciało, dla mnie to. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to.
Czekam na wasze propozycje.
Jestem tygrys. Wszyscy wiecie, że jestem silny i odważny i nikogo się nie boję. Nikogo. A lew złotogrzywy jest moim dalekim krewnym. To ja, właśnie ja powinienem popłynąć do króla.
Nazywam się Krokodyl. Jestem bardzo szybki. Obejdę się bez tej tratwy. W wodzie nie są mi straszne żadne niebezpieczeństwa, bo je wszystkie zjem.
Nie!
Nie tak.
A ja zebra jestem. Jestem bardzo miła i potrafię się z każdym dogadać, więc bez problemu dowiem się, jak nazywa się tajemniczy owoc.
Nie!
Nie to.
A ja słoń się nazywam. Wszyscy znacie moją siłę, odwagę i tylko ja bezpiecznie dopłynę do króla. Tylko tratwa musi być duża, nie mam zamiaru utonąć.
Nie! Wszyscy mnie znacie, jestem papuga. I to ja najlepiej nadaję się na posłańca, bo jestem zwinna, szybka, wygadana i umiem fruwać. A tratwa dla mnie nie musi być ogromna.
Nie!
A może ja, dzielny lisek, przydam się na coś. Jestem bardzo sprytny, do tego ambitny i świetnie widzę w nocy.
Ja, żyrafa, nie jestem ani silna, ani odważna, ale mam długą szyję, najdłuższą ze wszystkich zwierząt. Z daleka wypatrzę każde niebezpieczeństwo i szybko znajdę drogę do lwa.
Nie! Ja jestem mała, ale bardzo cierpliwa i mam świetną pamięć. Może ja?
Uciekaj stąd, maluchu. Nie przeszkadzaj, gdy dorośli rozmawiają.
Po wysłuchaniu waszych prezentacji zdecydowałam, że do króla lwa złotogrzywego popłynie Tygrys i zebra.
Nie, to ja popłynę z tygrysem.
To owoc z drzewa, którego nazwy nie znamy. Proszę, miejcie na niego oko i strzeżcie go jak oka w głowie oraz pokłońcie się królowi ode mnie.
Oczywiście, sowo, damy radę.
Drodzy poddani, miło was widzieć. Co was do mnie sprowadza?
Witaj, królu.
Witaj, jaśnie panie.
Oto owoc z naszego drzewa. Niestety nie wiemy, jak ono się nazywa i czy możemy go zjeść.
Pomóż nam, lwie złotogrzywy, zanim wszystkie zwierzęta z naszej wioski umrą z głodu.
Dobrze, droga pani, powiem wam. Otóż ten owoc, taki pożywny i taki dojrzały, trochę jak gruszka, trochę jak jabłko, trochę jak pomarańcza, a trochę jak brzoskwinia. Ten owoc nazywa się pampilio.
Pampilio?
Dziękujemy ci, królu, a teraz musimy się pożegnać, ponieważ zwierzęta w naszej wiosce są bardzo głodne.
Żegnamy cię od wszystkich zwierząt i pozdrawiamy. I płyniemy z dobrą nowiną.
Hej, hej! A muzyczka?
Żyrafo, świetnie załatwiliśmy sprawę.
Król jest bardzo miły. Powiedział, że jestem
Oj, król był po prostu uprzejmy.
Nieprawda, powiedział tak, bo ja naprawdę jestem piękna.
Oj, król jest miły dla wszystkich zwierząt, dla wszystkich poddanych zwierząt, nie tylko dla ciebie.
Ale jesteś niemiły, tygrysie. Obraziłam się na ciebie.
Oj, przesadzasz, ale już dopływamy.
Witajcie, witajcie. Jak dobrze, że jesteście. Czy wiecie, jak nazywa się ten owoc?
Oczywiście! Ten owoc nazywa się Limbobo!
<laughs> Nie, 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 nie. Ten owoc nazywa się... Papilot, papilot, na pewno papilot.
Nie, nie, jaki papilot, nie, nie, nie.
Jak mogliście zapomnieć? Jesteście nieodpowiedzialni.
Do tego zero sprytu. Jak można nie zapamiętać nazwy jednego wyrazu?
Zawiodłam się na was. Zwierzęta są tak bardzo głodne. Liczyliśmy na waszą pomoc. Będę musiała wybrać kogoś innego, kto wybierze się do króla lwa złotogrzywego. Tym razem zaufam krokodylowi i zebrze. Mam nadzieję, że pójdzie wam trochę lepiej niż waszym kolegom.
Krokodyl i zebra? Jak krokodyl zje zebrę, to wróci pusta tratwa.
Nieprawda, nieprawda. Sowo, bardzo dobrze, że mnie wybrałaś. Nawet gdyby królowi nie podobało się, że znowu do niego przychodzimy, ja będę potrafiła go przekonać, żeby jeszcze raz z nami porozmawiał.
Mam nadzieję, że to nie są tylko przechwałki, bo będę wracał sam.
Pa!
A wy tu czego, co wy tu robicie?
Najlepszy królu na świecie.
No.
Na pewno nie sprawi ci problemu, żeby powiedzieć nam, jak nazywa się ten tajemniczy owoc.
No, ale mówiłem już tygrysowi i żyrafie.
No, że ten owoc trochę jak gruszka, no, trochę jak jabłko, trochę jak pomarańcza, a trochę jak brzoskwinia. Nazywa się pampirion. No. Idźcie już i nie zawracajcie mi głowy. Mam ważniejsze sprawy.
Hola, hola! A disco małe?
Widziałaś, jaki król był zły?
Naprawdę zły. Ach, gdybym ja umiał tak się złościć, to ja byłbym przywódcą, a nie sowa.
Król nie był zły, był po prostu zajęty ważnymi sprawami, a my mu przeszkodziliśmy.
Był zły, naprawdę. Powiemy o tym w naszej wiosce. Będą nas podziwiać. A kto wie, może za rok mnie wybiorą na przywódcę.
Oj, krokodylu, czy możesz w tej chwili nie myśleć tylko o sobie i o tym, jak przejąć władzę w wiosce? Nikt nie lubi samolubnego przywódcy. Mieliśmy misję. Chodźmy do zwierząt i przekażmy im dobre wieści.
Witam, witam naszą delegację. Mam nadzieję, że dobrze wam poszło.
Tak, gdyby nie ja, nieustraszony krokodyl, nic by się nie udało. Król był zły, ale ja pamiętałem o was wszystkich i dzielnie stawiłem mu czoła.
Stawiłeś mu czoła, stawiłeś mu czoła. Jesteśmy ci bardzo wdzięczni.
Nie słuchajcie go, plecie bzdury, same bzdury. Nieważne, nieważne, najważniejsze, że jesteście cali zdrowi i wiecie, jak nazywa się ten owoc.
Powiedzcie nam jak najszybciej, jak nazywa się ten owoc i czy możemy go zrywać z drzewa.
Liliput.
Co ty mówisz? Owoc nazywa się pampara.
No gdzie? 100% liliput.
Żaden liliput, tylko pamparam. O nie! Znów porażka delegacji. Nadal nie wiemy, jak nazywa się ten owoc. Zawiedliśmy się na was. Będę musiała sama, sama pofrunąć do króla. Ojej, ale zerwał się taki wiatr. Musimy go przeczekać.
Żółwiku,
A ty dokąd się wybierasz?
Do króla lwa, sowo mądra głowo. Jestem mała, ale spróbuję. Może mi się uda.
Niech popłynie. Żółwie są małe, ale mają dobrą pamięć.
Jest za mały. Po drodze umrze ze strachu.
Albo schowa się pod tratwą.
Albo się zgubi.
Albo się zmęczy i w ogóle już go nie zobaczymy. Ani naszego owocu.
Nie mamy nic do stracenia. Nic. Papugo, poprój za żółwiem i miej na niego oko.
Miej na niego oko, miej na niego oko. Tak jest.
No a wy tu czego?
Witaj, królu. Czy możesz powiedzieć mi, jak nazywa się owoc? Trochę podobny do jabłka, trochę do gruszki, trochę do pomarańczy i trochę do brzoskwini.
No, a gdzie ten owoc?
Płynąłem wpław, nie mam go przy sobie. Przepraszam.
Ja mam, ja mam.
No ale ja już mówiłem, no. Tygrysowi i żyrafie, krokodylowi i zebrze, że ten owoc nazywa się pampilio.
Pampilio. To bardzo trudna nazwa, ale mamusia mówiła mi, że jest sposób, żeby zapamiętać trudną rzecz. Zaraz ułożę piosenkę. Z piosenką na pewno nie zapomnę. Pam, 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 pampilio! Ten owoc to pampilio! Pam, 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 pampilio! Pampilio pyszne jest! Pam, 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 pampilio! Ten owoc to pampilio! Pam, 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 pampilio! Pampilio będziemy jeść! Pam, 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 pampilio! Pam, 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 pampilio!
Śpiewa, słyszycie? My umieramy z głodu, a on śpiewa.
Jak nic nie załatwił, to ugotujemy zupę żółwiową.
Spokój, spokój, Spokój! Witaj, żółwiku, witaj. Czy udało się tobie zapamiętać nazwę tego owocu?
Jo, mądra sowo, już wszystko wiem. Będziemy jeść pampilio.
Już zaraz wszyscy uśmiechną się. Będziemy jeść pampilio.
Pam, pam, pam.
Żółwiku, czy ty się dobrze czujesz?
Sowo mądra głowo. Już od dłuższego czasu próbuję powiedzieć ci, że ten owoc nazywa się Pampilio.
Pampilio! Ale jak udało ci się zapamiętać tak trudną nazwę?
Ułożyłam piosenkę. To sposób mojej mamusi. Doskonały.
Przecież to doskonały sposób.
Nauczysz nas kiedyś tej piosenki, żebyśmy raz na zawsze zapamiętali nazwę tego owocu?
Z przyjemnością, ale najpierw spróbujmy naszego pampilio.
Jesteśmy uratowani, częstujcie się, Pampilio!
Pam, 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 pampilio, ten owoc to pampilio. Śpiewaj razem ze mną ją, ten owoc to pampilio. Pam, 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 pampilio, ten owoc to pampilio. Pam, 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 pampilio, pampilio będziemy jeść. Pam, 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 pampilio. Pam, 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 pampilio. Pam, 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 pampilio. Pam, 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 pampilio.
Słuchajcie, to jeszcze raz głośno okrzyki, co? Brawo! No to lepiej.
Brawo, brawo!
Bardzo dziękujemy wam, że tak dzielnie siedzieliście i towarzyszyliście mnie, sowie mądrej głowie w przedstawieniu i w mobilizowaniu pozostałych zwierząt do tego, żeby nas uratować. I pamiętajcie, że w grupie siła, we współpracy siła, bo sama sowa nie uratowałaby zwierząt. Dziękuję wam bardzo.
Super! To ja tylko w imieniu dzieci i swoim i myślę, że całej kadry super ekstra przedstawienie. Brawo!
Zaśpiewacie z nami jeszcze raz Pampilio?
Tak!
A czy rozpoznaliśmy chociaż aktorów? Tak?
Pam, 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 pampilio, ten owoc to pampilio. Pam, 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 pampilio, pampilio, pyszne jest. Pam, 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 pampilio, ten owoc to pampilio. Pam, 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 pampilio, pampilio, pyszne jest. Pam, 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 pampilio, ten owoc to pampilio. Nie słyszę. Pampilio! Pam, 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 pampilio. Pam, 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 pampilio. Pam, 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 pampilio. Pam, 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 pampilio. Pa, pa.
Pa! Edziu, oddychaj! Mama to była!